Że co?
Impostor! <laughs> Impostor w tle, bo brawo!
Impostor wyeliminowany! Szczerze, do pomysł, ale w życiu bym nie pomyślał nad takim czymś.
Technologia.
I oddaj mi moją bluzę, proszę cię, prosiłbym.
<laughs> I oddaj mi moją bluzę. Dobry jest. Dzisiaj normalny przegląd TikToka ze mną Puzonik!
Dzień dobry, przeglądamy, nie oceniamy.
Nie bingo!
Coś takiego?
Dokładnie, dzisiaj nie oceniamy, bo nie zaznaczamy nic na karcie, no ale...
Lodzika, przynajmniej raz. Kupię ci Labubu.
To możemy ocenić.
I Prime. Idę teraz na szon Patrol.
Mia Kam z P K i czarny?
Podnieca mnie bardzo.
Możesz to...
Wytłumacz mi.
Ku...
Co to jest i czemu mi się to pojawiło?
Aj, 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 ty masz po prostu bardzo za...
Ja...
Algorytm style, lecimy dalej!
Dokładnie! No to co mamy na...
Wszyscy. Tak, ja też tutaj mieszkam.
Hmm.
Czemu to masz kółko B D S-a?
No, są gołty.
Ty jesteś fanem, jesteś B D S-iarem, ku...
Lubię, lu, jestem bedoesiarą, jestem bedoesiarą i się tego nie wstydzę! Czy to było cringe'owe?
To mega w porządku.
Czy to było cringe'owe?
Tak, wszystko jest, wszystko jest.
Dobra, no idziemy. Pałka, miłe jajka.
Zostawcie Wojana, jest. Ja cię, Wojan, kocham!
Znaczy, ja szczerze uwielbiam Wojana i tą przeróbkę też uwielbiam. Wszystko uwielbiam.
Największy gold Robloxa.
O.
O, o, no to się zdarza, to się zdarza.
<laughs> Ale kombo, patrz na to. <laughs> O ja.
Znalazł mu!
No.
Znalazł mu!
Bez kitu, ale stary... <laughs> Chyba mu przykro, że aż mu znalazł, naprawdę.
Nie no, wszystko jest git.
Jest mu przykro.
Ej, wróć, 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 wróć!
Ej, czekaj, czekaj.
Zatrzymaj!
No? Czekaj.
Mamy impostora w tle!
Że co?
Impostor! <laughs> Impostor w tle, bo brawo!
Impostor wyeliminowany! Lecimy dalej! Patrz na to. Co to jest? Co to ku... Ile tam było? Pięciu chłopa? Co jest ku...
Oni ją tam... Dobra, weź to skipnij.
Dobra, no, what the f... Kisiel?
A mać!
Nie no, Franio, ja... Co to on kisiel robi? To jest kisiel chyba.
Jestem idiotą!
Co to jest?
Co ja robię w ogóle?
Nie rozumiem.
Ja też nie wiem, to kisiel jest, to wygląda jak kisiel.
Ja pier... co ja robię?
Powie, co to jest? Nie powie. O.
Wszystko mu leci. O, i można!
Wspieramy! Wspieramy! <laughs> Wspieramy młodszych!
I właśnie, widzisz, im jest więcej, to szczęście niepotrzebne. Niby nie powinno się im dawać, ale kurwa, co ci szkodzi?
Dokładnie. Ej, ciekawe czy to Polska jest. Ciekawe czy to Pol... Nie, chyba nie.
Nie, ale wszędzie piją takie, takie te soplice.
Czekaj! Na deser!
Na deser, tak, to jest Polska.
Polska! Polish! Polska potęga! Ale patrz, w ogóle bez zastanowienia wszyscy wyciągają ręce, stary.
No tak, no kurwa, no.
Palić Sona! Zrobię wam Uratować Sona! <laughs>
Jezus Maria.
Czy to tak zwany szon Patrol w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? O!
Ale dobra fura.
Ale ładne, co?
Jaki ładny.
Ładne.
Ja pier papier, ale...
Ładne, ładne, ładne.
Ja pier papier.
Ładne, ładne, ładne.
No ładne, ładne, no.
Czy to C L A trzydzieści pięć A M G w y, kolorze gay?
Chyba tak, tak mi się, tak mi się wydaje, no.
Metalik, metalik gay. Fajne, fajne.
D W Wrocław. Dobra.
Aha, znam to! Znam to!
Ja nie znam, ja nie znam, to poczekaj. To cicho.
<laughs> Dobra praca nas wzbogaca, kurwa, dziadu!
<laughs> Tutaj... Tutaj po prostu dobry strzelec! On strzela z prochu!
Dziadu!
<laughs> Ja...
Kiedy moja kuzynka Weronika brała ślub, mój syn Michaś był pierwszą
Dziadu!
Dobra, mój syn Michaś też był.
Ja, mój syn Michaś Kuczyński.
<laughs> Kiedy za kilka złotych zmienił dzień. Zbyt mocne to jest.
No i on jest gołtem, on jest gołtem, on jest gołtem!
No ale co on zrobi? Tylko wody daje?
Chodzi i rozdaje wodę i dobrze.
O, piąteczka bita tego.
I pionę zbita i się.
O!
O kurwa!
On wygląda, stary, jak ten! Ja pierdolę. Ja pierdolę, co jest?
Nie możesz tak gadać.
Naprawdę? Nie mogę?
No, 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 no.
Dobra, to, wy <laughs> to wygląda po prostu jak pewna polska persona, no, pe mega polska persona, no.
Wygląda jak mega gość! Jak mega gość wygląda. O, no i tyle.
O, no i to jest właśnie mega polska persona. <laughs> Ja.
Ah, just another day. Gonna move my car. Oh, what's this? We buy junk.
W soku Millennium. I co zrobił?
O.
I zepsuł.
Oh man, what's wrong with my car?
O. Ej, on ma dwa, dwa inne oczy jak ty!
Dobrze zrobił, lepiej ulepszył.
Patrz!
What's wrong?
On ma dwa inne oczy!
Heterochromię ma, ale to dobrze, to właśnie piękne jest.
Niezły, niezły kot. Niezły kotek.
To piękne jest, ja piękny jestem.
O.
O ku...
Dobra, A I zaznaczamy.
Nie, to nie jest A I.
<laughs>
To jest L. To jest L, zobacz.
Normalnie, króliczki.
No sobie skaczą.
Tere króliczków to chyba zające w ogóle. Ej, dobra, tak zawsze było, za każdym razem to samo.
No nie, wiesz co to jest?
<laughs> Co?
Kiedy grasz w nocy, kiedy grasz w nocy, masz klacza i go przy...
Ej, bez kitu.
I kurwa! I nagle słyszysz, jak stary idzie.
Bez kitu.
I tak on idzie w ciszy. On, on nawet nie odezwie się słowem. On tylko wchodzi, macha ręką.
<laughs>
O, coś takiego robi.
O.
Dosłownie to jest ojciec, który wchodzi w nocy, tak.
<laughs> Ej, stary, to ja mam...
Albo ewentualnie mój, mój stary, jak wchodził, co ja?
No, no,
To on wchodził tak, wchodził, patrzył się na mnie takim wzrokiem takiego wkur... co nie? I tak o, idź już spać.
no.
I ja już szedłem spać.
<laughs>
Ja już mówię, dobra, k***a.
To u mnie było, stary, na odwrót. U mnie tato miał zimowy sen, nie?
Mhm.
Ale jak grałem sobie na przykład, miałem ze sobą blisko szafę kiedyś. I kiedyś tak się wkurzyłem po prostu, że odsunąłem się z całej pery od biurka, walnąłem w szafę i tylko odsłoniłem lekko słuchawkę, żeby... I słyszę tak. Ale to była mama i tylko wleciała i stary tak. Co ty kurwa? Co ty? Trzecia nad ranem jest! Co ty robisz w ogóle? I ja taki mówię... Przepraszam. I oglądałem dalej TikToki. <laughs> O, o.
O, kur...
Dobra, pogadajmy o tym.
O, dobra, szczerze? Szczerze?
Kto to zrobił? Kto to napisał?
Jaki popierdolec, ale szczerze to jest śmieszne, to jest.
Kto to napisał? Ej, dobra, dobra, teraz, bo to jeszcze nie koniec.
To jest...
Zobaczymy, jak kasjer zareaguje.
No właśnie zawsze...
Okej. <laughs> A, ja pie... Ej, teoretycznie to kupił, czyli mógł tak zrobić.
<laughs>
To, to na jego... Te... Czy...
A jeszcze gra Blackjacka, że... Y, Boże, on gra Blackjacka czy, czy kupi?
Ja pie... Ja pierdolę. No, ty...
O, czekaj!
Widać, że Ukrainka albo Rosjanka.
No.
No plata tyle rata.
Na pewno, na pewno, na pewno, na pewno.
Na pewno, sto procent, no.
Na pewno.
Założymy, możemy się założyć, ale...
Niezłe są, niezłe są.
Na tusz, na, na stuśka.
Ej, ale niezłe są. Natusia, Natusia, no dobra.
No, no.
Ale niezłe są, co?
No, dobre są, dobre. A to? To nie wiem, kto to jest.
Czemu się tylko wrócili?
Nie wiem.
A, bo mu...
Aha, bo podniósł.
A, bo ty, bo wróciła!
No, podniósł sobie.
Telekinetic prank, kurwa, ale jaja.
Ale to wszyscy patrzyli kątem oka? Ten nie patrzył i się odwrócił, ale o...
A kameraman, kameraman jest niewidzialny.
Ej, tak naprawdę mega spoko są tu ludzie w Polsce.
No, bez kitu.
O.
Bo zrobiłem taki challenge, gdzie ja mówię do ludzi siema.
Dobry challenge.
Oni do mnie też będą powiedzieć siema i będą mnie zapytać takie pytanie o moje, mój ciemnoskór, ale tak naprawdę to spoko są ogólnie.
Ja p***dolę.
Ej, tak naprawdę mega spoko.
Ogółem są git.
Dla mnie, dobra, dla mnie jest biały.
Dla mnie też.
O, serek topiony.
Dobra, no. Ja pier...
A, ale jaja.
Fagata, nas już nie ma. Nie ma nas. Nie ma.
O, już koniec?
Ale on ma k***a twarzy ładne, ja
Idź sobie do niego, do Lollipopa. I się słuchaj tej przyjaciółki Natalki, jak zawsze.
No, ale to już koniec?
Macie rację, oczywiście. Mhm. I oddaj mi moją bluzę, proszę cię, prosiłbym.
<laughs> I oddaj mi moją bluzę. Sk- dobry jest.
Ej, zobacz, twoja ulica.
Oddawaj bluzę.
<laughs> Oddawaj bluzę.
Inwalidzka.
Weź, to w ogóle nie jest śmieszne, idę powiedzieć to tacie.
A ty taty nie masz. Spierdalaj.
Dobra, pogadajmy to, że, <laughs> że powiedział, idę powiedzieć.
Ej, zobacz,
Inwalidzka. W ogóle kto robi k***licę inwalidzką?
twoja ulica.
Strefa zamieszkania!
Inwalidzka.
On nie może jechać więcej niż dwadzieścia godzin jechać!
No, bez kitu. Bez kitu, ale poczekaj, bo najlepsze, oni pominęli to.
Weź, to w ogóle nie jest śmieszne, idę powiedzieć to tacie.
Co?
Bo on powiedział, że idzie powiedzieć to tacie.
A ty taty nie masz.
No i nie ma dodana.
Nie. Ja nie palę.
Nieźle, nieźle. Brat brata w dupę harata, tak? Rozumiem.
A, żeby nie palił, dobrze.
No, nieźle. Co to? Co to ku... Nie. Ja pierdolę, ty!
Nagrzewanie basenu koloryferem?
Co to jest?
Czy za te szczerze, za te
Z, szczerze, pomysł, ale w życiu bym nie pomyślał nad takim czymś.
technologia.
Ja pie...
Technologia.
Syn, widać to Polska.
Jeśli ktoś ściąga ci spodnie przed całą
Nie chcę wiedzieć, co się wtedy dzieje, <laughs> naprawdę nie chcę wiedzieć, co się wtedy dzieje. O, Audi S trzy? A trzy chyba.
Ale potrącony został prawie Azdus, no. No.
Niemożliwe, no prawie no...
Ej, my tam nie jechaliśmy?
Nie wiem.
Nie, to jest biało...
Nie, chuj, to jest ty.
Nie, ale bardzo podobne miejsce jechaliśmy.
No. O!
Zrobi to samo. Woo!
Nice!
No i czemu się skończyło tak wcześnie? Ja chciałem, żeby to tutaj...
Dobry ka- kace. Dobry kace. O kur...
Cześć, zapraszam.
Ja do oglądania.
Dobra, to jest... To jest... Czemu to oglądasz?
Zaczynamy zabawę.
To był.
A ja nie widziałem, dopiero po chwili zobaczyłem kłódkę.
Dzisiaj mamy stówę do
Stówę w drobny.
O, i to jest coś, co ja chcę oglądać.
przetrawienia w tym automacie.
No i fajne.
Tu jest do wygrania pięć dych i stuwa.
Nigdy mi to
I
Mi
nie oddało,
zaraz
też
co ja?
zobaczymy, czy uda nam się
nigdy nie oddało.
Nigdy, zawsze mi opier...
ograć tą maszynę, czy maszyna
siano.
Straciłem z trzysta złotych na tym.
może e, ogra nas.
No.
Grzegorz, jak myślisz? Ja już widzę.
Dobra, to wali w chuj. Dobra, zobaczmy na
No.
No i teraz ostatnia, ostatnia szansa i...
sam koniec, ile będzie trzymał.
I?
Gówno w zoo. O.
No i tyle.
Bo spadło na T, dlatego nie ten. Widzisz, wszystko stracił. Gay parking only.
Are you gay by chance? Oh, okay, because this is a gay parking only, sir.
No.
It's a new thing for Ace.
<laughs> You're kidding.
Yeah, sir, sorry. Uh, it's gonna be a
Ej, dobra, takim starszym osobom nie przetłumaczysz takich rzeczy, przysięgam ci, nie przetłumaczysz.
No nie, nie ma opcji, nie ma opcji, ale ja bym, ja bym, ja bym, ja bym szczerze udawał geja, ja mówię
On...
small fifty dollar fine if
tak, jasne, typie, ty głupi?
you're not gay. Unless you just tell me you're gay so I could...
<laughs> Powiedział to!
Oh, okay.
I'm gay!
Tell me you're gay so I could scratch it off.
I'm gay. <laughs>
Um, yeah, got it. Uh, if you could just give me your best gay voice to prove that you're gay. Alright, and then are you a top or a bottom?
Dobra.
When you're with your man, are you on top or on the bottom?
Well, I'm an abstinence.
Oh, you're an absent man?
<laughs> Ja kocham tego dziadka.
Oh, okay, for sure. At what age did you find out you were gay?
Three.
Three.
Okay, do you spit or swallow?
<laughs>
That's what's in my mouth.
Oh, it depends what's in your mouth.
Co?
Oh, okay, got it. Um, let's see. And then how many men have you slept with? That's the last one.
Wiesz co, ja uważam, że ten dziadek całkiem fajnie się bawi, naprawdę.
A myśli?
thirteen hundred?
<laughs> O.
Petiony?
Alright, man. You stay gay, alright?
<laughs> You steak. Ja wiem.
Yeah.
O nie. Ice bucket. Ale co to było? Dob dobry ice bucket, ale gdzie jest ice, powiedz mi, gdzie jest ice? Ja pierdolę. On, on ledwo stoi, On ledwo...
Kurwa, fejka.
Ej, dobra, czy on upadnie?
Ej, szczerze.
Ej! To druga!
O kurwa, drugi!
Trzecia!
Trzecia!
What the fuck?
Aha, że tak gada brzydko.
O, dobra, dobra, dobra. Pranki na babciach są najlepsze.
No, to śmieszne, szczerze.
Dobra, ale poczekaj, może się jakoś to rozwinie.
No, <laughs> dołoży jej.
<laughs> Ja pier...
<laughs>
<laughs> What the fuck?
Pierdolę, jak?
Nie mo niemożliwe, że już tego nie poczuła. Patrz, ile ma spinaczy. No nie ma chuj. Przecież teraz i tak docisnął, że jej prawie łapę urwał. <laughs> Dobra, to za to
Pisz Pluto, wstawaj, kurwa.
Pluto! Mój pies się nazywa Pluto.
Nie pierdol się, idziesz ze mną.
<laughs> To chyba jamnik jest. No bez kitu.
No, to jest jamnik.
Mam dwa jamniki, zajebiście. Ej, to jest najgorsze. Ej, to jest najgorsze, kiedy właśnie dzwonisz, stary, nie? Tłumaczysz komuś na szybko, co się dzieje, a ta osoba ci mówi, ale co się stało? No ku...
Jeszcze gorzej, jak jesteś na... Jeszcze gorzej, jak jesteś na... Albo co się stało w tym czasie.
Bez kitu, bez kitu.
To jest najgorzej.
Niszczy ci to głowę.
O!
No właśnie o tym mówiliśmy. Złamana ręka na trampolinie. O, pyk, siup.
O, no i ej, szczerze?
No i <laughs> połam się ty.
Koks.
O.
Wiesz, co boli najbardziej, Agata?
No, gówno, bo już nie jesteście razem.
Ej, przepraszam. Hmm? Where are you from? Jestem z Polski. Wow, świetnie mówisz po polsku. Długo się uczyłaś? Urodziłam się tutaj, więc znam
Nie wierzę, że tu się urodziła. No dobra, wierzę.
język od urodzenia. O, a skąd tak naprawdę pochodzisz? No, mówiłam, że przyjeżdżasz.
No, złote tarasy. Szczerze?
Where are you from?
Gdzie możemy nagrać TikToka? Złote tarasy, oczywiście.
Ja muszę nagrać w Warszawce.
Bez kitu. O kur...
Nawet jej nie dotknął.
Bez kitu. Co to w ogóle jest? Wytłumacz mi, o co w tym chodzi? Czemu to ma sto dziesięć lajków?
Nie wiem, no, no normalnie.
Wariacie, jedna kropla spada ci na czoło.
Sześć.
Ej, dobra, słyszałem, słyszałem o tej torturze, stary. To jest ponoć tak popierdolona tortura, ale to jest ponoć tak tortura.
A, tortury, to weź to skipnij, ku...
No i co tu może się stać? No nic złego nie może się... Aha, ręce puściła. I nie umie jeździć bez rąk.
Co, kierownica jej lewo, prawo pójdzie, lewo, prawo jej pójdzie kierownica.
No oczywiście. Oczywiście, na jakimś kamyczku pewnie podskoczy.
No nie, po prostu złapała jedną rękę jak idiota.
Ja pierdolę.
Ja pier... Popchnęła sobie sama kierownicę się w... i...
Bez kitu, ale, ale to, ale to taką atencją żyję, mam tylko lekkie skaleczenie na nadgarstku i trochę mnie boli kolano, ale wszystko git.
No kurwa!
Ja pierdolę.
Nie, mnie długo, niedługo się będą...
Rosyjskie drony wleciały na terytorium Polski, ale...
Mogłabym zostać twoim kołem zapasowym?
Pomińmy to.
No, czemu kołem zapasowym?
Wypiął wpis...
Żeby
<laughs>
Dalej!
Poczekaj, bo chciałem co dowiedzieć się, co rępsuła. <laughs>
L, L,
Dobra, Karola, uwielbiam chłopa.
L, L.
<laughs> O?
Co pan?
Czemu mi pan zabiera z koszyka? Idę po ochronę, idę po ochronę.
Mówiłem, że pranki na dziadkach są najlepsze.
O, bułek nie wziąłem.
Gdzie pan mi bułki zabiera? Halo, co pan?
Ale...
<laughs> Bułek nie wziąłem.
Czemu mi pan zabiera z koszyka mojego?
Co zabierasz bułki mi stąd? Co ty?
Chciałem sobie wziąć bułkę.
Jakie bułki?
O nie, ja bym do dziadka w moro nie podskakiwał.
Pan na mnie nie krzyczeć, że idę po ochronę, idę po ochronę.
Bez kitu, bez kitu, oni są najgorsi.
Tylko on ci w łeb przy...
Przysięgam. I ojcowie w moro. No, i ojcowie w moro.
to tyle, no.
O, <laughs> ale slapa do... <laughs> Rudy slapa dostał, kurwa.
Ale... Jak mu wypiła ta ryba.
Ja pier... pierdolę. O.
L, L.
O, znowu! Gangsta Paradise.
Ale na chuj wszystko wyniosą.
Nie wiem, nie wiem na kibel.
To jest ten, zmiana gniazda Meneli.
<laughs> To fuck.
Przeprowadzka gniazda Meneli. Słoiki jeszcze zabrał, skurwysyn.
Bez kitu.
No oni, mówię, to jest kiedy, kiedy was ten, Urząd Miasta wypił z waszej gliny i musicie zrobić nową.
Typowy wózeczek. <laughs> Bez kitu. Z dziupli.
Z dziupli.
Z dziupli, z kwadratu.
Dzień dobry! Gdzie jedziemy? Kasyno!
<laughs> Pyzani! Co to jest? Plusz? Nie wierzę, że to <laughs> reklama plusza.
To jest plusz. Pluszę jumper na około półtorej metrowej rampie.
Dobra, dobra, przysięgam, jeśli zrobił dobrego jumpera, ja pierdolę.
Poświęciliśmy Miśka, żeby każdy dowiedział się, że w Plusz możesz dzielić abonament na pół.
Ej, szczerze? Szczerze?
Goat.
Szczerze, dobra reklama w... Ej, dobra reklama w...
Szczerze, dojebane.
Dobra reklama w...
Szczerze, najlepszą reklamę, jaką w życiu widziałem.
Zajebista, zajebista reklama.
Dobra, szczerze, nie do... jeszcze jest idealnie odwzorowane. Mało tego, stary.
Chłop się wyjechał, żeby nagrać reklamę.
Ale posłuchaj to, Wronek ostatnio to robił i zrobili to chujowo, a on Misiek z Plusza zrobił to lepiej. Ja pier...
Ty, dobrze jest.
No, jest dobrze!
Dobrze jest.
Jurek, to się wyklepie! <laughs> Ja pier... Dobra, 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 boję się, że to będzie coś zajebistego. Nie chcę tego przewinąć.
Będzie, będzie, będzie.
<laughs> Aha. Boże, to jest normalna rozmowa z czatem G P T. Ja tak z nim piszę.
E.
Proszę nie, to wilcze jagody.
O, dalej! Teraz...
God's plan.
Teraz kawa! Nie, kustosz z kawą.
Ej, nie, nie możesz, nie, muzyka na prawach, kurwa.
Mam ją na D S, pisze mi hej, ale ja chcę cash.
Ale co to jest? To jest A I, what the fuck?
Nie, to jest legit.
Dlaczego ta pizza jest
Nie. Ja p***le, Kotolga siedzi na kolanach Luxona?
Co za...
What the f... What the fuck?
Co to? Skąd ty wiesz, kim jest jakiś Luxon?
Tutaj na dole masz Luxon Git. To jest ten, ten... Yy, jak to się nazywa? Ktoś, kto pomaga temu, Skolimowi, jak na koncertach.
E, przydupas?
No ten, k***a, co wchodzi za niego jak ten, jak on już nie może...
Hype Man?
No, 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 chyba tak, to jest hype man jego.
Możesz się przestać gapić na te laski?
Dlaczego?
Bo mi się to nie podoba?
Nie mogę.
Ale ja cię nawet nie znam.
<laughs> O k***a. <laughs> Dobra, to było zajebiste, to akurat. Tak, akurat lubię.
Zajebiste. Kipuj.
Albo czekaj, a bo to zbyt mocne znowu. O kurwa, to jest z Natalią. <laughs>
Jakie smutne!
Ja pierdolę.
Natalia, czemu to zrobiłaś?
Ej, dobra, dobra. I mi się to skojarzy tylko z tym, jak jadą na motorze i ona nie miała kasku. <laughs> Ja pierdolę.
A no. On dał jej kask, umarł.
Ja to umarł. Ej, dobra.
Babka.
Bab, babuszka. Ty jak to podniesie, to będzie... Nie, nie ma opcji, że to podniesie, tak szczerze. <laughs> Krzyżuje pierdolę. No przynajmniej próba była. Brawo, brawo babcia.
No i dostała picie, bardzo ładnie.
No i bardzo ładnie. Co jest?
W tym momencie zostałem przez pomyłkę aresztowany przez C B S w środku meczu charytatywnego, ale zaraz wytłumaczę wam, co się wydarzyło.
Co?
Dostałem zaproszenie na coś odwalić, więc
Pewnie jakaś ustawka.
Stawka.
postanowiłem.
No, ustawka.
Dostawca jechał, a my graliśmy w tym czasie. Myślałem, że nie robi nic nielegalnego i wtedy zobaczyłem dostawcę biegnącego w moją stronę, ale okazało się, że to zły pomysł.
Co?
Jest to długa historia z szalonymi
Dobra, ustawka jak... Więc umyj ją! <laughs> Dobra.
Ja pierdolę.
Nie masz jeszcze takiego wielkiego.
Co jest grane? Ona nie ma faceta?
Nie, no to tak masz.
Ma.
Dobra. <laughs> No jak on wygląda jak on, naprawdę, no przysięgam ci. O, Dzinold! <laughs> Ja pierdolę!
Bungee, jaka zmiana, kur... Ładnie, chłopaki!
Bungee za dziesięć lat! Ja pierdolę! Dobra, ale co, co, co oni tam robią?
Nie są siary.
What the fuck?
To po... O!
Wszyscy wiedzą, co ma. Chodzi oczywiście o Alzheimera. Hot ceny. Ja
Czy wy naprawdę macie problem?
Bym takiemu gówniakowi.
<laughs> To nie! To mi k***a
Ty k***o!
Czy wy naprawdę macie problem z utrzymaniem jednej prędkości? No
Dobra, ale szczerze być wolniejszym osobówką niż ciężarówka to jest cringe.
Jeszcze przyspiesza.
No.
O, teraz będzie o, teraz tak, teraz jedź, głąb.
Przypomniał sobie, że musi jechać troszkę szybciej.
Może nie być twoim psem.
A, gdzie? To spoko, to spoko.
Ech. O, leci!
Ładnie, no, ale pewnie się...
Ja...
się w dupę? Chyba nie.
Jak poleciał? Co jest, tą betą?
No ładnie, ładnie. Ej, ale dobra, no jeździ w... nie ten. Nieprzyjemnie.
Clean.
Znaczy to było clean, ale widzisz, że tu już wymuszał syn. Ja bym zjechał szybciej i bym ten.
Ale, no ta.
Co to jest?
O!
O, ale zajebiste. Yo, ile ich?
Ja pier...
To w Polsce?
Kiedyś ziomeczkiem ci się k***da, co ja?
Ta, bez kitu.
No, stary,
Kiedy myślisz, że twój... Jest. Co jest kurwa? Co jest kurwa? Co jest kurwa? Co to kurwa? Jak mu to strzelił?
Kogo macie na bransoletkach?
Disco Karol. Pirlo.
<laughs> A ty kogo masz? Ja mam Dajczmana.
Narcyz pesymista. Samolub. Głupek.
Takim trzeba też być. O kurwa.
O, jest i on.
Made in Poland.
No, mały, ale wariat.
O, o dronach nagle, co jest kurwa?
Lody.
No możemy.
A jakie bierzesz?
No waniliowe chyba.
To ja chcę moje ulubione, czekoladowe.
Dobrze, kochanie, to będą jedne...
Pewnie będzie mu jadła, no typowe.
Takie nudne.
No.
Cześć, proszę. Lego.
Super. Ile pieniędzy?
siedemset pięćdziesiąt.
No to masz tutaj. Proszę.
Jezu, jakie przejarane gardło. Słyszysz to? Jakby papierochy od siedemdziesięciu lat paliła.
Ja p***le.
Co jest grane?
Fajny, fajny?
No mega bardzo.
Dobrze, zamknij mordę, bo już nie mogę cię słuchać, aż mi gardło boli.
Nie mogę, nie mogę.
O, oła, pomocy.
Dobra, jakie gówno, nie?
Hej, mała.
Dobra. O! Orangutini ananasini! Na trampolinie! O! I...
O, o kur...
Ja.
Najpierw automaty, potem blackjack, a na koniec ruletka!
No to lubimy.
Pamiętacie, co o tej piłce w zeszłym roku powiedział Jordan?
Chciałbym, żeby ta piłka była taka jak mój brzuch.
No nie! Znowu oszczałeś deskę!
To nie ja!
Co to jest?
Dobra, jak on to powiedział? Ja pierdolę, dobra, laścik, laścik, patrz teraz. Na laścika co będzie? Co, co obstawiasz na laścika?
Tańcząca dupeczka.
Ja nie, ja obstawiam coś, k***a, Robloxa.
Gdzie byś wolała żyć, w Polsce czy w Niemczech?
A.
W Niemczech.
Czemu?
No zlegalizowali.
Ja pier... I mamy patusiarę, tak?
Ja pierdolę, dobra, widzowie.
Czyli na koniec mamy patusiarę. Chcę mieszkać w Niemczech, bo zlegalizowali.
Dobra, to nie będzie koniec.
Dobra.
O!
O, wujek Paolo!
Wujek Paolo, to może być na koniec. Technologia! No i proszę, trzeba sobie radzić wiertarką. Proszę bardzo. No i to na sam koniec.
Hehehe.
Nie mamy, nie ma...
Hehehe. On tak fajnie się śmieje.
No, ale to jest taki Włoch, powiem ci, on wygląda jak Włoch.
Hehehe.
Szczerze?
Jak wujek wygląda.
No. Wujek Włoch, wujek Włoch Paolo. Trzeba się do niego wybrać. Ja za dzisiaj wam bardzo dziękuję. Siemanko!
Ela!